Halo, witam, tu Stevan, a to pierwszy odcinek z gry Unturned. Będzie to moja pierwsza seria na kanale. Od razu lecę wziąć tryb Singleplayer. Będzie to seria akurat na singlu. Może z czasem się to zmieni. Wezmę sobie poziom normal. Wezmę sobie mapę P A podobno. To jest bardzo popularna mapa, a ja jej nie znam, więc nie mogę być gorszy. Klikam play. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy na, na plaży. O, M to jest mapa. Może od razu wyjaśnię kwestię, kiedy będą odcinki. No to odcinki będą w poniedziałki i w piątki. Zaraz po tym odcinku nagram jeszcze jeden, żeby mieć już gotowy odcinek na piątek. To jest taka kwestia. A jeszcze jedna kwestia to jest taka, że możecie jakieś pytania zadawać. To ja będę po prostu czytać na kolejnym filmie. Tak, na kolejnym filmie będę odpowiadać. I co, to jest wszystko, jeśli chodzi o sprawy organizacyjne. Jeśli coś pominąłem, to nie wiem, <laughs> możecie napisać. A w tym czasie lecimy grać. Dobra, pierwszy cel, jaki jest teraz, to obczaić oto tą farmę. Ogólnie gra polega na tym, że po prostu jesteśmy sobie takim ludkiem. E, to jest gra typu survival. Walczymy z zombiakami, wie, wiecie o co chodzi. W lewym dolnym rogu mamy nasz stan gry. O, zombiak się uruchomił. Usłyszał mnie. Dobra, to od razu pokażę wam mechanikę gry. O nie. Dobra, zginął. Trochę słabo mi to poszło. Teraz sobie pójdziemy właśnie tutaj do tego miejsca. Fajnie byłoby, jakbym tutaj się skradał, a nie chodził jak słoń. To przeszukamy cały place. O, shotgun. To sobie wezmę. Ma naboje jakieś? Ma. Dobra. To jest jakaś łopata. To jest chyba bardziej wiosło. Tam są chyba same ubrania, to ja tam nie będę podchodzić. Tam jest kapelusz, ale on chyba mi dużo nie daje. O. Mam pierwsze luty. Pierwsze rzeczy, które pomogą mi w przetrwaniu. No, więc będę też w trakcie gry oczywiście wyjaśniać niektóre rzeczy. Dobra, mam dwie pierwsze bronie. Mam ten oto kij. O nie! O nie! O nie, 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 nie! Nie, nie, nie. Ojej, nie. Nie tak. Kurde. Próbujemy może gdzieś indziej rozpocząć. Farma to w sumie nie jest dobre miejsce na początek. Ale mamy teraz miasto. Albo wieś. To jest chyba bardziej wieś niż miasto. To spróbujemy coś tutaj.
I możliwe, że się uda to zrealizować. No dobrze, tam jest szkoła. Jesteśmy na placu zabaw. Zobaczmy, co to jest. To jest sok jabłkowy, to wezmę. To jest kij. Dobra, to też wezmę. Mam już broń jakąś. Ogólnie polecam wam brać rzeczy, co mają powyżej pięćdziesiąt procent, woda i jedzenie, ponieważ poniżej tej wartości będziecie podatni na choroby. I po prostu ten zielony pasek w lewym dolnym rogu będzie wam spadał cały czas. Oczywiście niektóre rzeczy, które powiem w tej grze, mogą być już nieaktualne lub mogę powiedzieć jakiś bełkot, który tak nie działa. <laughs> Także jak, to, jak coś, to można mnie poprawić. Nie jestem jakimś znawcą tej gry, mam dopiero piętnaście godzin, także za dużo o tej grze jeszcze nie wiem, ale niektóre rzeczy już mogę powiedzieć. Dobra, tam jest masa zombiaków, to ja tam może nie, nie będę podchodzić i zacznę od tego domu. W szkole powinienem też coś sprawdzić, ponieważ tam najczęściej jest je- jedzenie. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Czekoladę, to wezmę. Woda, o. Tego nie wezmę, bo to jest słabe, to też niby nóż, ale siedemnaście procent. Nawet nie mam czym to naprawić. Dobra, tutaj już nic nie ma. Tutaj jest zombiak, to ja będę tutaj uważać na, na niego. To jest radio. Dobra, spróbujmy tutaj wejść do tej szkoły, tylko może troszeczkę ciszej. I może będę na leżąco szedł, żeby przypadkiem nie obudzić tego zombiaka na przykład. Mam nadzieję, że go nie uruchomię i że mnie nie zauważy. Tutaj jest jeden zombiak, no dobra. O, sto procent, nice. Tutaj ile jest? pięćdziesiąt cztery. Co tam jest dalej? Tam jest płonący zombiak, to ja tam może nie będę podchodzić, ponieważ płonący zombiak jest troszeczkę trudniejszy od takiego zwykłego. A ja nie jestem gotowy jeszcze na walkę z nim, mając tylko kij. To w takim razie pójdę sobie w tamte domy. Mam nadzieję, że tam też będzie jakieś jedzenie. Nie wziąłem to? Nie chcę tego. E, opuść. Mogę też wyjaśnić ekwipunek. No tutaj jest całe nasze inwentory, a tutaj jest to, co mamy przy sobie. W sensie, co jest, co leży obok nas, czyli w tym przypadku ser. I możemy sobie go podnieść tutaj w taki sposób lub po prostu klikając F i celując na niego. Lub można no właśnie w ten sposób i możemy ten, w ten sam sposób pozbyć się jakiejś rzeczy, która nie jest przydatna lub jest na wyczerpaniu. Dobra, to ja pójdę w tamtą stronę. Zobaczę, co się uda. O, a to jest trzeci rodzaj zombiaka. On jest chyba jeszcze gorszy od tego płonącego, ponieważ on pluje takim jadem. Nie jest jakoś fajny, ponieważ no... O nie! O nie!
Dobra, <laughs> zabiłem go. Dobra, nie spodziewałem się, że on jest tutaj. Mamy tą lornetkę. Możemy sobie przybliżyć. Tylko nie, ona nie jest jakoś przydatna. Nie wiem, nie, nigdy nie miałem korzyści z tej lornetki. O, jest flara. Flara może się przydać do pochodni. Tutaj młotek mam. Młotek może się przydać, bo on jest mocniejszy troszeczkę od tego. Przynajmniej tak mi się wydaje, a czy tak jest, to, to już nie wiem. <laughs> Radzę się nie zbliżać na początek do niego. Nie polecam się do niego zbliżać, bo on jest po prostu niebezpieczny. Ze wszystkich zombiaków go nienawidzę najbardziej. I pomidor. To, to, to nie jest przydatne. Dobra, mam kilka fooda. Wody. Dobra, to zaraz pokażę wam, jak na przykład coś się skraftować. Zobaczmy sobie ten dom. Jeszcze. O, <laughs> ciekawe. Widzę, że ciekawie to wygenerowało. Tego nie wezmę, bo to jest niedobre już. Tak samo te jajka. To sobie wezmę, bo to się przyda. To teraz mogę chyba pokazać, jak się kraftuje. No to klikamy sobie tutaj lub klikamy Y i bierzemy sobie na przykład taką koszulę i klikamy craft. I dzięki takiej koszuli zdobyliśmy materiał, dzięki któremu możemy zrobić bandaże. W ten sposób. Bandaże się bardzo przydadzą na początek gry, ponieważ właśnie tak jak przed chwilą było, było widać, walczyłem z tym zombiakiem, no i siedemdziesiąt mi zostało, trzydzieści mi zabrał. Plus jeszcze mnie otruł mnie, także polecam robić te bandaże i zbierać ubrania. Tak samo te lornetki polecam. Klikacie sobie tutaj, oto, tutaj w Tools, klikacie tu i macie taki materiał. On, on jest przydatny na, na przykład naprawić jakąś broń. Lub zrobisz sobie tego shotguna, który na początek jest dobry, ale później polecam zainwestować w coś lepszego. No i w mojej opinii jest na początek tak bardzo dobry. O, kolejna koszula. I teraz mogę ją podrzeć. To jest ta sama chyba. A, o trzy miejsca mniej. No to ja nie, nie chcę. To ja idę ją podrzeć. Mam materiał. Jest tutaj. No i mam dwa, dwa bandaże, które pozwalają mnie uleczyć, chociaż troszeczkę. Chociażby ten mogę teraz użyć. No jest pięć procent. Myślę, że warto będzie pójść sobie gdzieś dalej, już nie siedzieć w tym miejscu. Także ja się oddalę od tej wioski i pójdę gdzieś dalej. No, fajnie byłoby spotkać jakieś miasto, ponieważ w mieście jest, jest dużo sklepów, jest dużo broni, bardzo dużo przydatnych rzeczy.
Tutaj chyba nic nie znajdę, to ja pójdę w tamtą stronę. Nie wiem, dojdę do drugiego miasta, o ile dobrze idę, i o ile dojdę, ale jak dojdę, to chyba zakończę pierwszy odcinek. No. Więc co, no powtarzam to, co powiedziałem na początku, czyli odcinki będą się pojawiać w poniedziałki i w piątki. Możecie zadawać pytania, to ja chętnie na nie odpowiem w, w odcinku lub w filmie. A już nie mogę biegać, bo stamina mi się wyczerpała. Ogólnie też pole polecam używać skilla. Mam, jak widzicie, mam dopiero siedem. Użyć na przykład, używać tych punktów, żeby mieć skille ulepszone. Na przykład do craftowania. Polecam. Okej, chyba nic tutaj nie ma na razie. Ja może w tym momencie zakończę ten pierwszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Siema.